Cześć kochani, witamy Was w kolejnym odcinku Wysokich Wibracji. Jesteśmy w Zakopanem i wybieramy się właśnie na Dolinę Strążyska. Szlak rozpoczęliśmy przed chwilką i idziemy szlakiem czarnym.
Który zaczyna się przy Wielkiej Krokwi w Zakopanem.
Dokładnie.
Pętelka, którą mamy zamiar dzisiaj zrobić, będzie miała około dziesięć kilometrów, a prowadzić będzie przez Dolinę Strążyska, powrót Doliną Białej Wody. Będziemy mijać takie atrakcje jak e, Jaskinia Ku Dziurze, Wodospad Siklawica,
Tak, na, na Sarnią Skałę dzisiaj raczej wchodzić nie będziemy, a też jest na trasie,
ale może uda nam się zobaczyć Giewont, jeżeli, jeżeli się trochę przejaśni.
jeżeli się uda.
Pogoda dzisiaj jest taka typowo jesienna. Na szczęście przestało padać, lekko mży, ale tu mówią, nie ma złej pogody, są tylko słabo ubrani ludzie.
Tak, w ogóle mamy długi weekend, ten listopadowy, i jest sporo ludzi, na parkingach pełno. No i tutaj też <laughs> sobie wszyscy spacerek robią.
Także nie będziemy dzisiaj sami na szlaku. Przy takim drogowskazie i budce z kasą Tatrzańskiej.
Idziemy dalej szlakiem czarnym ku dolinie, Dolina Ku Dziurze się nazywa.
Tak.
piętnaście minut stąd.
A Doliną Białego, jak już wcześniej wspominałem, mamy zamiar wracać. Stamtąd przyjdziemy, a w tamtym kierunku idziemy. Tak w ogóle to my już tą trasę kiedyś mieliśmy okazję pokonać. Chodziliśmy jeszcze wtedy przy okazji na tą Sarnią Skałę. E, a było to w roku dwudziestym pierwszym.
W dwudziestym pierwszym.
Tak jak byliśmy na, na naszym letnim urlopie. Tydzień czasu tutaj spędziliśmy. Tylko wtedy <laughs> jeszcze nie nagrywaliśmy filmów. To dzisiaj może uda się uwiecznić chociaż ten spacer.
I co pięć minut stąd na Dolinę Strążyska.
Jas-
W sumie
Jaskinię chyba sobie jednak dzisiaj odpuścimy. Nie wiedziałem, że, że tam jest aż dwadzieścia pięć minut w jedną stronę. A yy, w sumie kurde plan mamy dzisiaj taki trochę napięty. Która jest w ogóle godzina?
po dwunastej.
<laughs> dziesięć po dwunastej, a my tak naprawdę dopiero startujemy. Już nawet nie chodzi o to, o której godzinie robi się ciemno, bo to też sobie trzeba wziąć pod uwagę. Ale okazało się, że możemy mieć problem w ogóle ze zjedzeniem obiadu, bo, bo jak się to wszystko, ci wszyscy ludzie, co teraz wracają ze spacerów, zwalą właśnie do tych restauracji, no to to jest coś, co może też poświęcić na trochę czasu, także chyba odpuścimy sobie to wejście tam. Idziemy dalej, bo tam,
A na siedemnastą mamy termin, więc musimy zdążyć się jeszcze spakować.
no,
Trochę czasu zajmuje.
musimy uwijać. <laughs> Także idziemy tam po drodze, też będą ciekawe rzeczy. Może się rozpogodzi, bo coś takiego tam w prognozie dzisiaj yy, się pokazało. Może zobaczymy sobie Giewont chociaż. Jak widzicie, chętnych dzisiaj nie brakuje. My już idziemy. Nie staliśmy w kolejce, bo szybciej było, okazuje się, kupić bilety online, nawet tam na miejscu stojąc, także nie ma problemu. jedenaście złotych bilet normalny, zapłacone, bo jeszcze jest zasięg, także nie było problemu najmniejszego. Lecimy dalej.
I teraz ruszamy czerwonym szlakiem.
Jak widać, Dolina Strążyska prowadzi wzdłuż Strążyskiego Potoku. Właśnie stąd nosi nazwę swoją. No ogólnie jest to bardzo popularna trasa z tego względu, że jest stosunkowo prosta. Że powiedział bardzo prosta. Nawet niektórych ze spacerówkami już mijaliśmy, także trasa dla dzieci, dla niewprawionych piechurów i do tego potrafi być bardzo ładnie widokowa.
Jak widzicie, ludzi dzisiaj w opór. Akurat znajdujemy się na Polanie Strążyskiej. Niedaleko, tam kawałek do góry, jest rozejście w stronę wodospadu Siklawica. Myślę, że tam będzie jeszcze ciekawiej niż tutaj.
Jeszcze więcej ludzi.
Ale może uda nam się coś tam nagrać, żeby wam go pokazać. Normalnie z tego miejsca gdzieś tutaj w tych okolicach byłoby widać Giewont. Niestety nie dzisiaj. Pogoda, jak sami widzicie, jest jaka jest. Pochmurno, mgły, zaraz pewnie w tą mgłę wejdziemy, bo będziemy kierować się do góry. Tam. Ale zanim to zrobimy, idziemy jeszcze zobaczyć wcześniej wspomniany wodospad.
Stąd idziemy dalej piętnaście minut do wodospadu.
Jesteśmy. Chyba myślę, że trochę szybciej niż piętnaście minut nam to zeszło. A prezentuje się to tak. Tutaj pokazuję stronę Sarniej Skały. pięćdziesiąt minut, ale my na samą Sarnią Skałę wchodzić nie będziemy.
A idziemy na wodospad? Nie. A daleko jest?
I już po pierwszych metrach zauważyliśmy, że im bardziej stromo zaczęło się robić, tym ludzi mniej. A tam na dole to naprawdę zatrzęsienie.
Szlak jest bardzo mokry, bardzo błotnisty, a do tego bardzo dużo ludzi dzisiaj. Trzeba się mijać, uważać, żeby się nie pośliznąć. Tak dzisiaj trochę ciężko się idzie. Dlatego szlak niby prosty, ale na pewno przy lepszej pogodzie i z mniejszą ilością turystów. Ale i tak nie jest najgorzej.
I na taki, i nie na taki kolec. Pan to znalazł?
<laughs> Tak, właśnie znalazłem. <laughs> Właśnie znalazłem. Znaczy Monia znalazła, co ja znalazłem. Kuźwa, Monia go pokazała, ja go tylko stamtąd wyciągnąłem. Proszę.
No. Co to na nim jest? Nie wiem co. Wejdź na kamyczki.
No jest kod pocztowy.
Kod czterdzieści pięć sześćset osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt. <laughs>
Znowu mamy to.
No, udało nam się znowu coś znaleźć.
Chyba. Jednak mamy farta.
Kurde, tyle żeśmy kiedyś ich zostawili i praktycznie yy, nic nie znaleźliśmy.
No to jutro go może znowu gdzieś zostawimy, jak jutro pójdziemy.
Nie, trzeba go zanieść gdzieś dalej. To go tylko przeniesiemy górkę obok. <laughs>
No tak, no.
No, patrz jak widzisz, kurde, wiedzieliśmy, w którym miejscu się zatrzymać. A on no tutaj na takim pieńku. Monia go dopatrzyła. No. <laughs> Spoko. No to lecimy do góry.
Ja już zaś cała, cała czerwona.
Tak tutaj coś, kurde. Niebieskie niebo wychodzi. Gdy może pogoda zrobi nam jakąś niespodziankę, zanim tam wyżej dojdziemy. Mam nadzieję, że nie tak w postaci deszczu. No. Jasny gwint, zobaczcie. Masakra. Monia, idziesz.
No idę, idę.
I po prawie trzech godzinach docieramy na Czerwoną Przełęcz pod Sarnią Skałą. Jak widzicie, za mną wygląda ilość ludzi w tym momencie. Musimy sobie znaleźć Monia tam. Chociaż tam też nie za, nie za bardzo. Normalnie w tamtym kierunku szłoby się na Sarnią Skałę, ale Sarnia Skała cała jest we mgle. I tak nie byłoby nic widać. A po drugie, droga tutaj zajęła nam więcej czasu niż przypuszczaliśmy. Ale to tak, jak już wspominałem, pewnie przez to, że jest bardzo dużo ludzi i szlak jest bardzo błotnisty, jest ślisko, trzeba uważać naprawdę, żeby się nie wyłożyć kostki, nie skręcić. Także zjemy coś, wypijemy herbatę. Będziemy lecieć w stronę Doliny Białego. Mgła robi się coraz gęstsza. <laughs> Myślałem, że może trochę niebieskiego nieba się pojawi. No tutaj mgła coraz bardziej gęstnieje. No nic, trzeba lecieć dalej. Jeszcze czarnym szlakiem, a potem będziemy odbijać na żółty w stronę doliny. Ale jak mówię, wolno to dzisiaj idzie, bo sami zobaczcie, jak wygląda nawierzchnia. Masakra.
Reglami.
I w tym oto miejscu odbijamy na szlak żółty w stronę Doliny Białego.
I mamy znowu, zaczynają się mostki. Po raz kolejny.
A my docieramy do Białego Potoku. A my słyszymy już szmer Białego Potoku, który będzie towarzyszył nam już prawie do końca trasy.
No to już prawie cztery godziny robimy.
My już praktycznie w miejscu startu zamykamy pętlę, która wyniosła dziesięć kilometrów. Zrobiliśmy ją około cztery godziny i pokonaliśmy pięćset metrów przewyższenia. Niestety trasa nie była dziś zbyt widokowa. Jak widzieliście, sama mgła, do tego jeszcze trudne warunki na szlaku w postaci błota. Pewnie dlatego szliśmy tak długo.
Ale ogólnie trasę bardzo polecamy, szczególnie latem. Co nie, Monia?
Zdecydowanie lepiej, przy lepszych warunkach, lepsze widoczki.
Ale i tak było fajnie. Nie siedzieliśmy na kwaterze, tylko ruszyliśmy się, odetchnęliśmy świeżym powietrzem. Fajnie było, także dziękujemy, że byliście z nami. Jak zwykle zapraszamy do zostawienia łapki w górę, napisania komentarza, no i oczywiście subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, hej!
Hej.